Dawaj tak, nagrywaj. Zjadłem, kurde, tonny ciastek, kurde, to.
Papaj. Dobra, Mamed Khalidov. Sprawdzam, <clears throat> w jakiej jesteś...
Kalibob?
Nie, powiedziałem...
<laughs> No.
Właśnie, ale dobra, to dobrze, że...
<laughs> Kalibob?
Nie. Nie. <laughs>
<laughs> Dobra, posłyszałem się, dobra.
Nie. Khalidov, ale właśnie ja zawsze mówię Khalidov, ma być Khalidov, prawda? Więc...
Nie, Kalibob.
Kalibob.
Tak.
Dobra, oficjalnie, dobra. Dobra, a więc Mamed Kalibob.
Mhm.
To już nie pytam w takim razie, jakiej jesteś dyspozycji psychofizycznej. Widzę, że w dobrej, bo wiesz, że u mnie nigdy nie ma przeprawy łatwej. Są pytania łatwe, są trudne i trudniejsze, o tak.
Dobra, jedziesz. Dobra, jedziesz, kurde, dobra. Spróbuję to podnieść.
Dobra, ale zaczniemy od początku.
Nie.
Od łatwiejszych.
Dobra.
Od łatwiejszych. Dawno nie wychodziłeś jako pierwszy. I...
A widzisz.
Mhm.
Się zastanawiam nad tym, no dobra.
No właśnie, i do walki wychodzisz jako pierwszy.
No tak, no bo jestem pretendentem.
Dobrze, no sportowa zasada zachowana.
Czy kolej...
Jestem za jak najbardziej. Nie chciało się pasa, to...
Dziwnie by to wyglądało, żebym ja wychodził drugi, no tym mistrzem jest Michał.
Wiem, ale <clears throat> jestem co prawda tutaj gościem KSW, ale nie pierwszy raz widzę rzeczy, które niekoniecznie zgadzają się z jakimś tam światowym trendem.
Rozumiesz? Na przykład, na przykład, na przykład. No dobra, a czemu to ja zadam.
No, że walki o pas nie są najważniejsze, na przykład.
No tak.
Teraz są, wreszcie, ale nie żebym psioczył, bo KSW bardzo się zmienia. Uważam, że bardzo zmieniło swoje podejście.
Kiedyś były te pasy, a no tak właśnie.
Teraz zresztą też tak było, bo na przykład Kojkę z Arturem Sowińskim nie byli w tej kolejności, bo tam była zamiana, Drwal był z Azizem, byli wyżej, ale się zmieniło, ponieważ Drwal wypadł, więc sportowo zachowali.
O! A, tak, oczywiście.
No.
To też powiem ci, masz słuszną uwagę, nie założyłem tego.
Bo zjadłem naleśnika, węglowodany mi wchodzą, także zaczynam myśleć.
Okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie chodzą.
<laughs> Zauważyłem, byłem bardzo ciekawy właśnie, jak będziesz po tej dyspozycji się zachowywał. I bardzo mi się podobało ten taki dynamiczny luz, który masz w sobie. Właśnie to jest taki, jak Bruce Lee powiedział, dynamiczny luz tak naprawdę.
Mhm.
Od Bruce'a masz to?
<laughs> Ja w ogóle, ja zawsze, od czego się zacząłem moją przygodę ze sportami walki, to właśnie od filmów Bruce Lee.
Każdy miał taką, no.
Czy od niego, to raczej nie, takim jak on być, to wiesz, to trzeba było naprawdę fenomen.
Czy Van Damma, czy Chucka Norrisa. Mhm. To teraz cięższe tematy, o których już tam mniej więcej rozmawiałem z menadżerem Michałem Materli.
No jejku, ten znowu.
<laughs> No, ten Norbert.
Ten kurde, ten ciężar, kurde, ta kobieta ciężarna, która ma cały czas problemy, dobra, no.
Nie, i właśnie dwie kwestie bardzo ciężkie, które były poruszane, z ich strony wyszły, czyli 5 rund, które chcieli, żeby były i kontrole antydopingowe.
Mhm.
I dowiedziałem się, że to było ze strony twojego obozu, że one były, te dwie rzeczy były anulowane jakby po stronie...
A czy nie, zaraz, zaraz, czy ja jestem organizacją?
No nie, ale przez to, że organizatorzy są twoimi menadżerami.
<laughs> To dobrze jest. Mam, kurde, mafia <laughs> prawdziwa. Nie no, słuchaj, no, przykro mi jest, że Norbert nie powiedział o wszystkich negocjacjach, które robi przy tej walce.
Mhm. To możesz zdradzić teraz, to jest twój moment.
No ja jak najbardziej, zdradzę jak najbardziej.
Właśnie dlatego... Mhm.
Rozmawialiśmy o tym, że ja postanowiliśmy z Michałem, że dajemy tą walkę. Ja robię to tylko i wyłącznie dla sportu.
Mhm.
Mi to niepotrzebne jest, bo mi się, dla moje pieniądze się nie zmieniają tam, ani grosza w dół, ani w górę nie idzie.
5 dyszek nadal.
Ja dostaję tyle, co miałem dostać w poprzedniej walce i teraz. Wszystkie negocjacje związane z pieniędzmi, bo to mała czy z Mamedem walczy, to że to większe pieniądze muszą być i tak dalej. To trzeba te szczegóły też powiedzieć, że negocjowało się więcej pieniądze, większe pieniądze, bo się walczy ze mną. A dlaczego? Przecież on jest mistrzem.
Mhm.
Dlaczego Norbert negocjuje większe pieniądze?
Dlaczego?
Tak.
No bo jednak...
No a czemu o tym nie powiedział?
<clears throat>
Że on w negocjacjach wszystkich mówi, że on chciałby 5 rund, on chciałby testy antydopingowe, on chciałby jeszcze, chciałby lizaka jeszcze dostać. No to jest jakby w moim osobistym odczuciu, kurde, przy tej walce zmienianie wszystkiego, szukając czymś szansy.
No tak, to było taktyczne.
No takie taktyczne zagranie, no myślę, że to nie jest na miejscu, jeżeli dochodzi do tej walki, negocjować wszystko, co można, bo wcześniej niczego się nie negocjowało, tylko raptem się zaczęło negocjować przy tej walce.
Mhm.
Dostałeś to, co chciałeś, jedno, drugie, trzecie dostałeś.
Mhm.
Zaczął już, kurde, wchodzić na tematy 5 rund, zaczął to rzuć, kurde, testy antydopingowe.
Mhm. Mhm.
Ja osobiście odmówiłem jak najbardziej 5 rund, odmówiłem i testów antydopingowych z tego względu, że ja nie będę robił jego zachcianek.
Mhm. Mhm.
Dla zasady.
Rozumiem.
Niech on dalej powie, co ja mu powiedziałem. Ja chcesz testów antydopingowych, ja przyniosę ci swoje testy, ty przyniesiesz jego testy.
Mhm.
Ja nie potrzebuję to publicznie pokazywać to. Jak wątpisz w to, że ja jestem czysty, ja ci zaraz przyniosę swoje badania. Kiedy chcesz, robimy co chcesz. Ja ci przyniosę te badania, ty przyniesiesz badanie Michała.
Mhm. Mhm.
I okej, on mówi, nie, tego nie chcę. No to ja mówię, ale ja nie potrzebuję. Ty mu przychodzisz do mnie i mówisz, że chciałbyś testów. A ja mówię, czemu ty przychodzisz i negocjujesz ze mną zasady KSW?
Mhm.
Ty się negocjujesz z właścicielem KSW.
Tyle. No i myślę, że tutaj wciąganie w tą grę, że ja tam odmówiłem 5 rund, odmówiłem <laughs> od testów antydopingowych, to się rozmawia z KSW, a KSW powiedział, że akurat no nie będzie na zachciankę jednego menadżera zmieniać całych zasad. Z czasem może oni to zmienią. To jest ich kwestia.
Mhm.
Czy będą testy antydopingowe, to jest w ich kwestii. Czy jakaś tam komisja, jakieś tam... Po prostu ja się, strasznie to zirytowało nasza rozmowa, którą przeprowadziliśmy osobiście na osobności, to miała zostać między nim i mną.
Mhm. Mhm.
On mówi, chodź, porozmawiamy po negocjacjach wszystkich <laughs> z KSW. On przyszedł do mnie negocjować. Zaraz, troszeczkę nie rozumiem, kurde, no jak negocjujesz, to negocjujesz tam, z menadżerem.
Z menadżerem. Mhm.
Przychodzi teraz ze mną negocjować. No więc ja mu mówię, słuchaj, ty tutaj prowadzisz tą grę taką dziwną, zróbmy badanie, chcesz? Nie wierzysz mi? Proszę bardzo, a ja nie dlatego robię, bo Drwal powiedział, że Michał jest, że Michał był za silny, coś tam i dlatego sugerował, że on niby sterydy bierze.
Mhm.
Ja mówię, a czemu wcześniej, od razu, nie, wcześniej nie zrobiłeś tych badań, a czemu chcesz przy mojej walce zrobić badania?
Mhm.
Po prostu dla zasady powiedziałem, że nie, wszystkie twoje zachcianki były zrobione, ale ja twoje zachcianki nie będę robił, no bo się takie, dlaczego ja mam oddzielnie robić zasadę? I teraz druga sprawa, no dobra. Wszyscy my robimy, ja i Michał zrobimy test antydopingowy, on sugeruje, że to pokaże, że jesteście czyści. A my, no dobra, to a co z resztą zawodnikami? To co oni już sterydy biorą wszyscy?
Mhm.
To zrobimy wszystkim.
Czy wiesz, to był mistrzowski pojedynek, więc jakby mistrzowskie zasady pewnie o to chodziło.
A mistrzostwo, ale mamy i Karol Badał się bije, i inni się bije.
Ja wiem co, ja jestem za tym.
Michał Materla bronił pasa nieraz, więc tutaj nie róbmy z tego, <laughs> nie róbmy z tego 5 rund. On chciałby 5 rund, bo akurat jest szansa, ja jestem po kontuzji i szukał w tym szansy i to otwarcie powiedział o tym.
Mhm. No, powiedział. Oglądałeś mój wywiad?
Powiedzieli mi to, powiedzieli mi, też mi się przykro zrobiło, mówię, no aż otwarcie nie musiał tego mówić, kurde, że szuka szansy w 5 rundach.
A, okej. Mhm.
Ja walczyłem 5 rund, ja mogę 10 rund walczyć, to nie jest problem dla mnie.
Mhm.
Tylko że dla zasady ja nie będę, dla zasady, znaczy inaczej, ja się nie zgadzam na to. Na 5 rund się nie zgodziłem i nie zgodziłem się na testy antydopingowe, bo czemu mnie się pytać? Ja mówię, ja? Mnie to nie dotyczy. Organizacja jest to, oni to ich jest własność, to ich pytajcie.
Mhm.
I tyle. Osobiste moje pytania do mnie, tym bardziej ja o tym nie decyduję, ani on nie o tym decyduje, tylko decyduje organizacja. Ja żadnego wpływu nie miałem na to, bo ja nic nie negocjowałem.
Mhm.
Osobiste pytanie do mnie było, odnośnie tych 5 rund w ogóle nie rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o tych testach antydopingowych, powiedziałem, że dobra, kiedy chcesz, robię badania jakie chcesz, ty za nie płacisz, bo ja tego nie potrzebuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja ci przynoszę, ty płacisz,
Mhm.
I ty mi przynosisz badania Michała, te same. I ty, on nie, ja bym chciał publicznie. Ja mówię, no to publicznie, a ja nie chcę na przykład. I to, mam taką zachciankę.
Mhm. Mhm.
I tyle, mam taką zachciankę. Ty masz taką zachciankę, ja mam taką zachciankę.
Ale wiesz, dlaczego chciał publicznie? Żeby nie było żadnych wątpliwości po prostu, bo tak się to odbywa na świecie jakby.
Nie mam pojęcia. No ale odbyło się to na świecie, odbyło się w ten sposób, że są komisje.
Mhm.
To jest podpięte prawem.
Mhm.
A dzisiaj my bawimy się samowolkę, organizacja mówi, róbcie za swój koszt.
Mhm.
A te koszty są też nie są małe, robienie kosztów, na którą zachciankę Norberta on chce w ten sposób. Ja dla zasady powiedziałem, że nie zrobię mu i tyle.
Okej. A czy drugie z najcięższych moich pytań dzisiaj, czy z racji tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej, że <clears throat> właściciele KSW są twoimi menedżerami i właśnie mają wpływ na te, choćby na te dwie kwestie 5 rund, antydopingu i całego mnóstwa innych zasad?
Nie, przykro mi się, bo tu skupiliście się na tym, że ja się odmówiłem czegoś.
Tak mi powiedziano, więc pytam ciebie, daję tobie szansę obrony.
Ale to pytanie, co oni negocjowali, co oni dostali, to pogadajmy o tym, co oni dostali.
To słucham, możesz powiedzieć?
No to no ja mówię, że na tej walce większe pieniądze zarabia.
Aha, okej.
No większe pieniądze zarabia, bo rozmawialiśmy o tym, że nie robimy tego dla pieniędzy.
Tak.
Ja nie robię dla pieniędzy. Ja nie negocjowałem pieniędzy, choć mogłem negocjować pieniędzy. Powiedziałem, że ja nie robię dla...
W sumie ty jedyny powiedziałeś, że nie dostajesz większych, tylko masz tą samą. No to rzeczywiście.
Ja mam tę samą stawkę.
To, no.
<laughs> A ktoś tutaj krzyczy mocno, że też nie robię dla pieniędzy, a negocjuje większe pieniądze. Dostaję, no robię dla pieniędzy w takim razie. No, tyle tak widzę.
Okej.
No. Jeżeli ten gość reprezentuje Michała, to reprezentuje jego zdanie tak samo. No więc zastanówmy się, o czym on mówi.
Dobrze. To, do czego zmierzałem, czyli z racji faktu, że włodarze KSW są twoimi menadżerami, czy nie obawiasz się, że w pewnym sensie możesz być postrzegany przez kibiców jako faworyt, faworyzowany po prostu przez włodarzy, no bo jednak oni dbają o swój interes, ale i o twój. Jakby pewnego rodzaju jest to sprzeczność.
Jeżeli wchodzi, <laughs> ciężko, teraz wyobraź sobie, jak ja mam z nimi negocjować, jak jednocześnie są moimi menadżerami.
No ja wiem właśnie i dlatego się dziwię, że wziąłeś ich na menadżerów.
I teraz
Zawsze mnie to dziwiło.
zobacz, jak jest mi ciężko. Na przykład ja nie mam, w rozmowie z nimi ja nie mam menadżera, muszę sam z nimi rozmawiać.
No właśnie.
I wiesz, no to też jest problem dla mnie.
Widziały gały, co podpisywały.
Podpisywałem. <laughs> No, okej, niech będzie podpisane. U nas nie, my nie mamy nic podpisane, my jesteśmy tak o, równo. My się dogadujemy bardzo dobrze.
Dobrze.
Jeżeli chodzi o zasady i tak dalej, nigdy nie były zmieniane dla mnie zasady i ze względu, że są moimi menedżerami, oni dbają o swoją organizację, oni dbają o swój biznes.
Mhm.
I tyle. Oni nie będą robić teraz takich zmian zasad, bo ja tak chcę. No.
Mhm.
I nie było tak. Nigdy, nigdy.
Ja mógłbym, przepraszam, kontrargumentować, ale to by się wdało w jakąś mega...
Nie, dawaj, dawaj, mów, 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 ciekawe mnie też.
No dobrze, no to bo jest wiele rzeczy, no to okej. Wiesz, jak ludzie prześmiewczo mówili Mamed weight, tak?
Na przykład.
Czyli jak nie ważyłeś 8,4, tylko zawsze, nie zawsze, przepraszam, kilka razy ważyłeś powyżej, to też ludzie mówili, że faworyzują ciebie.
Okej, no dobra, to dlaczego było mamy duet?
Będzie 2 godziny.
Nie, mamy duet, ale nie, no ciekawe mi to.
2 godziny z Mamedem.
<laughs> Nie, no bo ja na każde pytanie mam, na twoje pytanie mam odpowiedź.
Był catchweight, tak, bo ja nie biłem się o walkę mistrzowską, bo nie dostałem takiej szansy.
Mhm. Mhm. Przepraszam, powtórz, bo zamuliło mnie.
No i dzisiaj dlaczego, no zobacz, ja bardzo długo walczę w KSW, nie?
No długo.
Ta sytuacja z Michałem była taka dziwna, nie? Że nie walczymy ze sobą. No ale to Michał dostał możliwość pierwszy dostać walkę o pas, nie ja.
No tak. Znaczy ty miałeś 9-3, prawda?
Nie, ale później szedłem, później dalej walczymy, Michała nie było w KSW.
Tak. Mhm.
Później, po czym jak
No tak. Ale ty nie chciałeś ponoć tego pasa.
No nieprawda, no jak nie dostałem możliwości walki o pas od KSW.
No to jak mogłeś nie dostać? Dlaczego miałbyś ty nie dostać?
Nie dostałem.
Czym to było motywowane?
Nie mam pojęcia. Ja sam usiadłem, jak usłyszałem, że KSW, że dostałem Michał Materla, no okej, ja lubię go i oglądam jego walki, zasługuje na to, ale później była zawalczyć ze sobą. Ja powiedziałem, nie będę walczył, ja się z tym człowiekiem przyjaźnię.
Mhm.
No tyle to trwało, no i teraz zmusili nas do tej walki i kibice i ten, no okej, walczymy, damy się wszystko, damy sobie po mordzie i zejdziemy z tej klatki. Ale KSW nie dało mi szansy pierwszemu walczyć o ten pas.
Okej. Jay Silva kiedyś mi...
I ty mówisz, że faworyzują mnie. Właśnie, że nie faworyzują mnie.
Mhm. Maciej idzie, faworyzujący Maciej Kawulski.
Właśnie, no, Maciek właśnie, on to potwierdzi, no, jeżeli chodzi, jeżeli chcesz wiedzieć.
Mam nadzieję, będziemy mieli później okazję.
Ja nie dostałem szansy walczenia o pas 8-4, kurde, jako pierwszy dostał tylko Michał Materla. Potem ja odmówiłem walki z nim z tego względu, że się przyjaźnimy. Ja powiedziałem, że nie będę. Ale te problematyczne, ja wiem, co powiedział Jay Silva, że to jest problematyczne.
Właśnie, tak.
Dlaczego? Z jakiego?
Że posiadanie pasa tworzy problemy. Że musiałbyś na przykład walczyć z kolegami.
Dlaczego? Nie, to nie wiem, dlaczego on tak powiedział. W każdym bądź razie, tak on dużo rzeczy gadał.
Bo to Jay Silva.
<clears throat> To ta sytuacja wyglądała w ten sposób i dalsze, kurde, sytuacja z moim catchweightem to było 85.
Mhm. No, ale wciąż powyżej 8-4.
Ale to po prostu zrobili, że jeden raz zrobili.
Końcówka najcięższa.
No powiedzieli, dobra, zrobimy wam catchweight, kiedyś tam się z kimś tam walczyłem.
Melvinem na przykład.
No nie, wcześniej już było 85 catchweight zrobione, było, że do 80.
Groove może? Kendall? Nie pamiętam tego.
Wszystko, Kendall Grove było 85 było catchweight zrobione, że musimy robić limit do 85.
No właśnie, tam było po kolei chyba. Mhm. Nie mam teraz archiwum, żeby sprawdzić pod ręką, ale wierzę, że tak było, okej.
Ale ja ci mówię, ale od walki jest o pas z Sakurajem. Wtedy to 9 do... To była obrona pasa do 9-3 chyba było. Nie, jakoś tam było... Tak, o pas się biłem.
Okay. Tak. To było obrona, był remis, tak? Mówisz o tej pierwszej w Katowicach.
Tak. I to było właśnie
Sponsorowałem cię tam.
I to była waga, ja wtedy byłem mistrzem do 93. Pamiętamy.
Sponsorowałem cię tam.
No dobrze.
<laughs> Mhm.
Pamiętamy o tym, 93 to było, nie? I w wadze, i wtedy się biliśmy w catchweight 85. Zrobiliśmy. Nie było 93.
Okej, to było dawno, nie byłem jeszcze aż tak mocno.
No, tam było takie, tak, że ja tamtej pory po prostu, jeżeli nie walczę o pas i że zszedłem wagę niżej, powiedzieli, dobra, no to jak nie bije się o pas, no to catchweight niech 85 niech będzie. To była decyzja KSW, nie moje. Oni decydowali. I później kolejne walki, które wszystkie były, ja zawsze mieszczyłem w limicie. Zawsze. Wszyscy zapomnieli Irwina, który ważył 100 kilo.
No, był.
Wszedł, on, ale nikt o tym nie mówi.
Ale też go ściągnęli na ostatnią chwilę jakby.
Nic nie ściągnęli go na ostatnią chwilę, ściągnęli go normalnie, a o tym nikt nie mówi, że dlaczego ja wyszedłem ważąc 87, a on ważył 100 kilo.
Mhm.
W walce z Ondrusem wcześniej on ważył 95, ja ważyłem 87.
Peter powiedział przy okazji, że to była najlepsza i najcięższa jego walka w życiu z tobą. Niedawno mi to powiedział.
Kto?
Peter Ondrus.
Jeszcze było kilka mnóstwo innych sytuacji, gdzie ludzie, wchodziłem z ludźmi, którzy ważyli ponad 5-6 kilo ciężsi ode mnie, nie robili się w limicie w ogóle i walczyłem i nie krzyczę o tym i nie płaczę.
Mhm.
Tylko że zostałem oskarżony teraz o to, że ja nie robię limitu. Z Melvinem tak samo było, że on dostał wiadomość, że będzie do catchweight do 85.
Mhm. Mhm.
Na co on powiedział, dlaczego do 85, to niech będzie do 87.
Mhm.
Zapytali się mnie, czy pasuje ci. Ja powiedziałem, okej, pasuje 87. Dostosowałem się do jego, okej, chcesz 87, to 87.
I nasunąłeś mi kolejne pytanie.
Mhm.
To okej, no to kolejna sprawa, że przez lata dostawałeś zawodników, którzy byli właśnie tak na ostatnią chwilę. Wielu, kilku, kilku, kilku.
No do tego mi się udawało. No, no tak, no dlatego tak się ślizgałem.
<laughs> Okej. Dzisiaj rozmawiamy o trudnych sprawach, więc dobrze, że wyjaśniasz.
<laughs> No niech będzie.
Po raz pierwszy argumentuję, bo zawsze tak bardziej zadaję pytania, słucham, a dzisiaj sobie wymiana. Trudne pytania mi się skończyły. Powiedz, jak tam Mamed Drink update. Wypiłeś wszystko?
Jest cały czas.
Jest.
Jest cały czas, można pić, można kupować, troszeczkę puszka zmieniona jest, także jest okej.
Cieszę się, że po raz kolejny jesteś w stanie zapisać się w historii KSW jako masz szansę być mistrzem w dwóch kategoriach wagowych. Jeszcze chyba nikt tego nie dokonał.
Znaczy szanse, mam szansę na razie, tylko no, nie traktuję to w żaden sposób.
Tak, powiedziałem, masz szansę, tak. Mhm.
Czy to pas będzie, czy inny. Ja wychodzę wygrać walkę. Nie myślę o pasie.
Mhm. Dużo takich rzeczy wyszło teraz, które mi powiedziałeś właśnie w tych negocjacjach trudnych. I bardzo często oczywiście wszyscy się powołują na ten wątek przyjaźni pomiędzy wami. Gdzieś tam padło hasło, że musimy znowu, kamerzysta mówi, to kamerzysta może przekręcić przecież troszeczkę. Ach nie, bo uciekamy z baneru, dobrze.
Przepraszam.
Mamed się kręci, za dużo energii.
Kurde, będzie rozpieranie.
<laughs>
Dobra.
Na ten element przyjaźni właśnie, ale mówisz, jak trochę się zakręciłem, ale właśnie wspomniałeś o tych ciężkich takich chwilach, które gdzieś tam były w negocjacjach. Kiedy tak naprawdę mieliście okazję po raz ostatni tak coś po przyjacielsku, wiesz, jakieś takie relacje między sobą? Bo na 15 minut, jak powiedzieliście, się wyłączacie.
Cały czas one są.
Tak?
Cały czas. To nie ma żadnej tam jakiejś tam krwi, dziwnego patrzenia i tak dalej. No, Spoko, spoko walczymy i wchodzimy, robimy to 15 minut i wychodzimy.
Mhm.
I dalej jest tak jak było.
Okej. Aż sobie zerknę na moją ściągę.
Tylko niestety, no niestety, <laughs> ten jego menadżer mnie kurde po prostu, <laughs> kurde, no dziwny gość, to.
Rola menadżera, jakby tak samo jak z dziennikarzami, zawsze dostajemy najbardziej po tyłku. Menadżerowie tak samo, największe szuje, które chcą tylko pieniędzy, tak wiesz, taki stereotyp, prawda?
Dobrze powiedziałeś.
Nie chciałem tego powiedzieć o Norbercie.
Ale dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś. Ja mogę powiedzieć mu to w twarz.
Stereotyp, jaki się utarł.
Szuja. Mogę mu w twarz powiedzieć.
Ale rozmawiacie ogólnie.
Ja z Norbertem nie rozmawiam, ale z Michałem tak.
Uśmiechacie się, podajecie ręce? Okej. Dobra, myślę, że w takim razie możemy zakończyć. Bardzo najlepsza moja rozmowa chyba z Mamedem. Podnosimy poprzeczkę.
Dobra, idziesz. A, to jeszcze nie koniec?
Wszystkie są dobre. Nie, koniec.
Koniec? A myślałem, że ja też jeszcze też. Nie?
Chciałbyś jeszcze? <laughs> No i przypomniałem sobie jeszcze jedną rzecz.
Aj.
<laughs> Twoim zdaniem, kto będzie faworytem kibiców w tym pojedynku?
Nie mam pojęcia. No.
Mhm.
Nie wiem. Nie, bo nie tak nie analizowałem tego i nie śledziłem tego, nie wiem.
Właśnie się zastanawiam. Tak zastanawiam się ze względu, wybacz, że tak to ujmę, ale ze względu na to, że no Michał, poza tym, że ma polski paszport, urodził się po prostu w Polsce, więc tej polskości ma więcej.
A ty rasista.
Nie, nie.
<laughs> A ty rasista.
Chociaż twój kuzyn tak mnie nazwał jeden.
Nie, to.
Ale to takie tam były przyjacielskie rozmowy. Nie w tym sensie kompletnie mi chodziło. Jednak ponieważ urodził się w Polsce, to no, ten wątek może bardziej przyciągać. Chociaż widzę, że wciąż masz bardzo duży posłuch, przyklask u ludzi i jakby takie uwielbienie.
Znaczy to chyba nie chodzi o to, że czy ja urodziłem się, czy nie urodziłem się. Ja reprezentuję ten kraj i walczę w tym kraju i tak naprawdę prawdziwy kibic nie patrzy na to skąd, jak, to chyba nie o to chodzi. No.
Mhm.
Walczymy zawsze, czy za granicą, czy tutaj, czy jak się mówi, zawodnik taki i taki reprezentuje Polskę.
Mhm.
To jest najważniejsze. A to, że ja się urodziłem w Czeczenii, jestem Czeczenem, oczywiście to tak jest i tak zostanie, że jestem Czeczenem z polskim paszportem.
Mhm. Ja jestem za, jak ktoś się bardzo dobrze asymiluje w sposób, w jaki ty to robisz, płacisz podatki, zarabiasz tutaj, pracujesz, masz rodzinę i jestem za.
Nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, okej. <laughs> Nie, dobra, to dobra, rasista, na razie. <laughs>